Dzisiaj Path of Exile dwa ogłasza datę startu nowego patcha, który wprowadza nową podstawową klasę i wywołuje dramę związaną z Last Epoch. Konkurent The Sims ujawnia wymagania sprzętowe, a do tego sporo krótkich informacji ze świata gier. Tu Bolko siedem, a to moje newsy. Dawn of the Hunt to nowa aktualizacja Path of Exile dwa, o której mówimy od kilku tygodni. Właśnie na forum pojawił się link do trailera, który prezentuje nową podstawową klasę oraz ujawnia datę premiery tego patcha. Tak jak przewidywaliśmy, ten update wprowadzi nie tylko nowe klasy Ascendant, ale również właśnie podstawową klasę. Tym razem coś w stylu Amazonki. W krótkim trailerze widzimy postać biegającą z włócznią i eliminującą wszystko, co napotka na swojej drodze. Co jednak istotne, Grinding Gear Games zapewne ma jeszcze czas, by nas czymś zaskoczyć. Ja ciągle liczę na kolejny akt fabularny. Data premiery tej aktualizacji została ustalona na czwartego kwietnia i widzowie mojego kanału powinni wiedzieć, że dwa dni wcześniej rozpoczyna się nowy cykl w Last Epoch. To właśnie wybór tej daty doprowadził przynajmniej w internecie do małej dramy między fanami obu tytułów. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, chciałem zaznaczyć, że na dwudziestego siódmego marca G G G zaplanowało stream prezentujący całą zawartość patcha, więc jeżeli jesteście fanami, warto sobie to zaznaczyć. Skoro tak naprawdę omówiliśmy już całą aktualizację, bo w poście nie ma więcej informacji na temat tej aktualizacji, teraz możemy pogadać o głupiej dramie, która powstała. Według mnie jest ona sztucznie nakręcana głównie przez niektórych youtuberów. W uproszczeniu część graczy oskarża PoE dwa o celowe działanie wymierzone przeciw Last Epoch. Z kolei fani Path of Exile dwa bronią swojego tytułu, nazywając Last Epoch słabą grą. Twórcy na YouTubie podchwycili temat i farmią dramę. Być może też ja do tego się teraz dokładam. Ale całość wygląda na burzę w szklance wody. Ponieważ czy według mnie data aktualizacji Path of Exile jest zła? Nie. Dobra gra sama się obroni, a dzięki dodatkowej atencji może tylko zyskać. Last Epoch to solidny tytuł, więc rywalizacja między dobrymi grami jest dla mnie jak najbardziej w porządku. Szczerze mówiąc, bardziej ekscytuje mnie start drugiego cyklu w Last Epoch niż kwietniowa aktualizacja do PoE dwa. A teraz pytanie do Was, co Was bardziej zachęca do zagrania? inZOI, gra, która ma pogrążyć serię The Sims, a według mnie będzie też miała tytuł gry z największą liczbą modów plus osiemnaście w historii, teraz na dwa tygodnie przed premierą podzieliło się wymaganiami sprzętowymi. I trzeba przyznać, że są one dosyć bolesne. Nie oszukujmy się, w dzisiejszych czasach minimalne wymagania to w dużej mierze ściema marketingowa. I tutaj twórcy twierdzą, że aby zagrać w ten tytuł, potrzebujecie przynajmniej i piątki dziesiątej generacji albo Ryzena trzy tysiące sześćset. Do tego kart graficznych na poziomie R T X dwadzieścia sześćdziesiąt albo R X pięć tysięcy sześćdziesiąt X T. Szczerze, nie sądzę, by gra była grywalna na takim sprzęcie. Poklatkowo jak najbardziej, ale nie grywalnie. Dopiero kolejny poziom wymagań pokazuje, co według mnie jest sensowne do rozgrywki w taką grę. W tym przypadku mamy do czynienia z procesorem i siedem jedenastej generacji albo Ryzenem pięć tysięcy osiemset X trzy D. Do tego karta graficzna R T X trzydzieści sześćdziesiąt albo R X sześć tysięcy sześćset. I według mnie dopiero to można uznać za realne minimum potrzebne do zabawy. A co do kolejnych progów, to tak naprawdę im mocniejszy sprzęt, tym lepiej, ponieważ gra działa na Unreal Engine pięć. Ciekawostka jest też taka, że twórcy przygotowali pięciominutowy film pokazujący, jak gra wygląda na różnych konfiguracjach sprzętowych. I o ile fajny jest to pomysł, to fakt, że użyto słowa wygląd, a nie działa, mówi wszystko, jeżeli chodzi o tę konfigurację. Chciałbym zaznaczyć tutaj, że nie krytykuję twórców za stworzenie gry wymagającej mocnego sprzętu. Celują w fotorealizm oraz symulację miasta, a to wszystko wymaga dużej mocy obliczeniowej. Mój problem polega na czym innym. Po co udawać, że gra ruszy na minimalnych wymaganiach, skoro wiadomo, że nie będzie chodzić dobrze? Dobra, a teraz przechodzimy do szybkich newsów. Take-Two Interactive idzie na wojnę z PlayerAuctions, chińską stroną służącą do handlu przedmiotami z Grand Theft Auto Online i innych gier. Kiedyś największym problemem branży było piractwo, a dzisiaj powoli staje się nim handel itemami poza ekosystemami stworzonymi przez twórców. Niezależnie od tego wydawca G T A pięć ma zamiar wkroczyć na drogę sądową przeciwko serwisowi, twierdząc, że PlayerAuctions nie tylko umożliwia handel między graczami, ale przede wszystkim umożliwia handel skradzionymi itemami. I akurat w tym punkcie w pełni popieram działania Take-Two. Choć szczerze mówiąc nie sądzę, żeby cokolwiek to zmieniło, ponieważ przypominam, że firma działa w Chinach, więc amerykańskie korporacje mogą mieć ograniczone możliwości prawne. Czasami naprawdę zastanawiam się, czy nowe gry mają jeszcze sens. Weźmy za przykład Age of Empires dwa Definitive Edition, zremasterowana wersja klasycznego tytułu, która w kwietniu dostanie kolejny dodatek. Nowy D L C wprowadzi aż pięć nowych nacji, odświeży wygląd niektórych jednostek, doda nowe mapy, usprawni edytor i więcej. Do tego gra ma też się pojawić na PlayStation pięć i jako wielki fan Age of Empires bardzo się z tego cieszę. Osoby, które od dawna nie grały w ten tytuł albo w ogóle nie grały, zachęcam do zakupów, ponieważ mimo upływu lat to jest ciągle świetna gra, która się nie starzeje.
Właśnie dzisiaj, trzynastego marca, rozpoczyna się wiosenna wyprzedaż na Steamie. Kolejna możliwość wydania swoich ciężko zarobionych pieniędzy potrwa do dwudziestego marca. Pamiętajcie, aby sprawdzić także inne serwisy z grami, zanim zdecydujecie się na zakup jakiegoś tytułu, ponieważ gdzieś indziej może być taniej. Czasami jedna przecena nie jest równa drugiej. Mike Verdu, osoba odpowiedzialna za dział gier w Netflixie, nie jest już z firmą. Choć osobiście nie interesuje mnie za bardzo ta zmiana, to fakt, że Netflix i Prime Video inwestują tak mocno w gaming, jest dosyć ciekawy, a zarazem dziwny. Przykładowo, Netflix od kilku lat próbuje stworzyć coś interesującego w branży, ale szczerze mówiąc, gdyby nie sporadyczne nagłówki w mediach, to bym zapomniał o ich planach. Czy ktoś w ogóle z oglądających gra w jakiekolwiek gry oferowane przez te platformy streamingowe? Dajcie znać. Guild Wars dwa właśnie otrzymało dosyć dużego patcha, który wprowadził sporo ciekawych nowości do gry. Jeżeli jesteście fanami G W dwa albo byłymi graczami, to jest doskonały moment na powrót. Dodatkowo na Twitchu odbywają się dropy i tym razem mamy dosyć ciekawe nagrody. Przynajmniej ostatnia kosztuje czterysta gemów w cash shopie, więc jest warta świeczki. Wystarczy obejrzeć pięć godzin, by uzyskać slot na baga w swoim inwentory. I to wszystko na dzisiaj. Jeśli chcecie więcej newsów, zapraszam tutaj gdzieś albo na stronę kanału. Będę również wdzięczny za polubienie, suba i komentarz. Do zobaczenia, see ya!